Ja bym poleciał szybko, ciutko tą naszą zarąbistą armią zniszczył tego polskiego benkarta. O tak, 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 tak. O, ale, ale ależ Polaków, ależ Huszy ci wbiją się w tych Polaków. Jeszcze Warszawę może zdążymy zdobyć. Mucha, ha, ha, Powiem wam, że ciężko grać w hoja, kiedy czeka na was Age of Empires. Także, jeżeli chcecie zobaczyć trzecią, ostatnią część, bo Zajączek się postarał i nagrał dzięki waszej zaangażowaniu obecny odcinek. A jeżeli chcecie zobaczyć następny, ostatni, trzeci. Odcinek z ich Czech, gdzie mamy Final Battle z Kaiserem i Lastenda kaiserowego, język Berlina, język Pragi, i wszystko dokoła eksploduje na domu. To trzeba, tak jak po poprzednim odcineczkiem, pod tym na łapeczków i soczystych komentarzy. I widzimy się w Berlinie. Miłego seansu husyckiego. I ten jakże piękny cel narodowy: lepiej umrzeć dobrze niż żyć źle. I co dostajemy? Dostajemy boosta do technologii atomowej. Przypadek? Nie sądzę. Fate of Romania, Serbia, Austria Austria, okupacja Serbia, okupacja Rumunia, okupacja Ej, flaga mi się zmieniała. Zmienia mi się flaga, bo jesteśmy Husyckim Królestwem Wielkich Niemiec. Zrobiliśmy, co my zrobiliśmy? Revenge for the Husit War, Husyckie Królestwo Wielkich Niemiec. Dobra, ale ja wolałem poprzednią flagę. Gdzie jest poprzednia? Invite Germany. Ja nie mogę! To jest oszukane, bo ja nie mogę zrobić tego. Ja nigdy tego nie zrobię. Ja nie mogę zaatakować Węgier. I ja kusi, żeby konsolę odpalić, bo ja nie mogę. Bo, bo, bo nie zrobię tego i to jest poblokowane i to jest skandal. Mogę tylko zaatakować Francuzów tak naprawdę. Claiming Bukowina? Ło, wow, czekaj, Bukowina jest tutaj. E, nie? Czekaj, co ja dostaję? Dostaję Remerere i Sycyverę um. Aha, ja to dostałem. Dlaczego znaczy, ja tu dostałem? Mogłem przeczytać i zamiast kliknąć. od Polaków. Dziękuję Polaki i daj im, tak mam naklepać. Wojna z Austrią, ale Austrii już nie ma. Może da mi to wojnę z Węgrami? Może Gra nie przewidziała, że Węgry się wyzwolą, czy coś? Halo? Ale mogę inwade wszystko. Gdzie jest inwade Węgry, kurwa? Inwade Węgry? Gdzie, gdzie, gdzie są Hungary? Dania, Szwecja, wszystko. Mogę Niemcy, nie chcę Niemiec. Yy, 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 yy. Gdzie są Węgry bandyckie? Dobra, ta gra ewidentnie yy, Czechy są piękne, ale niedopracowane, bo nie jestem w stanie zdobyć Węgier, i to mnie boli, nie mogę naprawić granicy, więc jest fail granica. Ja muszę to naprawić, więc muszę użyć komendy. Tada, totalen krik, siema, mordo. No musiałem, nie wiem, tu powinna być opcja. na jakąś Islandię, z jakąś Łotwę, Estonia. Nie ma na Węgry nasze sąsiednie, bo ta gra chyba nie przewidywała, kto robił tego, że, że Węgry się wyzwolą, i będzie taki burdel, Że do, to, to totalnie, dobra, idziemy im naklepać. No muszę granicę połączyć, no nie chcę, ale muszę, no. Dzień dobry. Jezus, ale ten, husycka przewaga ogniowa. Uohaha! <laughs> Jej, Węgry spisowane pięknie. No, no i to są husyci. Husyckie Królestwo Niemieckie. To German Empire. Spoko, panie Kaiserze, zaraz panu pomożemy. Wielkie Hungary, minimule Hungary. Wielkie Hungary, minimule Hungary. Militarna okupacja. Duże, duże Husyty. Jest napisane Greater, to ma być duże, tak? Tak, tak. Czy ja mogę stworzyć Czechosłowację? Mogę królestwo. Nie! Nie! Nie jaka Czechos Nie chcę Czechosłowacji. O kurde, nie! Czekajcie, czy jak to kliknę mój kraj zmieni się w Czechosłowację? No co za gówno? No tak jest tu napisane Ale zostajemy kora. Ej, ale oszukane, ja nie chcę tych korek, jak Ja chcę być tym, husytą, czyli co musimy Słowację spapetować? Yy, tak zrobiłem to, ale na szczęście machtałem to Sejwam serwer powstała wielka czy osowacja była. dlatego robimy yy, słowackiego benkarta, cyk. O Jezus, ale co to głupio wygląda. Opsułeś mi granicę, trzeba nie mogę tego po prostu okupować! Nie chcę tych korów Ileria yy, do frakcji? Nie, nie. O, piraci. Cie nie mogę niego, on ten ten, ten ten, las. Dobra, robimy to i wjeżdżamy w międzynarodówkę. O, wojna z syndykalistami! Uratujemy Kaisera przed, przed Francją i Polską! Podziękujecie mi potem. Ura, totalen krieg za Husytów i Kajza und Vaterland. Czy ty przydeś do wojny? Nie, dobrze, dobrze, ty nie przydeś do wojny, Żbiczku. To jest bardzo ważne. Dlaczego? Ponieważ mamy też, będziemy mieli wojnę z Polską i co gorsze, z Chruszczowem, Dlatego tutaj mamy tak zwaną linię Husycką na Karpatach i rzece. Będziemy się na niej bronić. Tutaj też mamy przy tych. Na, na, na Zaolziu, Bohemian Silesia. Bleh. o Jezus, jak to źle brzmi, to jest za bany jedne. Dobra, czy my się przebijemy? Czy nasza przewaga ma się przebija przez tych syndykalistych spaczeńców? Tak, i to mi się podoba. Mamy za Roman Powera, żeby nie było, nie? Ej, no powiem wam, że nawet ładnie to muci, ja nic nie klikam, to samo się puszuje na przewadze ogniowej. Ej, wiecie co jest fajnego na przewadze ogniowej, że to po prostu robisz plan i to się samo puszuje, nie trzeba czołgami manewrować. I nie jest tak efektywne, i, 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 i tak dobre, ale no jak nie chcesz nic robić, to to samo się puszuje. O cholipka, czy my tu się uczy... Ojej, ale tych Polaków tu się narobiło, co to jest, French National... O Jezu, to jeszcze te przylazły. No Francuzów tu się nie przewidywałem, a chyba się obronimy. O nie... Gering z Mitylabryci nam wysyła jednego tego. Spoko. I pan Churchill. A wezwijmy papieżaka do naszej husyckiej wojny. Chodź, biczku, tylko żebyś mi Słowacji nie wzałłł. mi się wleją przez Słowację i, i, i nasza O Oj, ty też nie jesteś. Czemu ty nie masz dywizji? Co ty robisz? Ogarnij się, człowieku! Dzban. Zapytacie się, zajączko, kochany, ale dlaczego ty pomagasz temu spaczonemu Kaiserowi? Jak ty jesteś husy to i powinieneś niszczyć te Niemcy, nawet sam masz nazwy Niemca. No, dlatego im pomagam, ponieważ Międzynarodówka jest dużo silniejsza. I, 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 I gdyby nie to, no, to bym potem gówno dostał od Kaisera. Przy podziale, jakbym mu bił nóż w plecy, a Międzynarodówka by się rozlała. Czy ja mogę to odciąć, to wszystko tutaj, razem z Kaiserem? Proszę. Nie, no dobra, jakiś jak będzie, jeszcze tu jak do tego Frankfurtu się doczłapiemy. Co powinno nastąpić lada dzień, no to będzie taki piękny husycki kociołek, ja wam powiem. Będzie piękny husycki kociołek, trochę dywizji podcinany. Jak te Włochy żyjecie? Wy się odwracać uwagę, a nie upadać z jedne. Szkoda, że to wszystko muszę Niemcom oddawać. A, bo inaczej to się nie kalkuluje. Ale piękny kociołek wy razem z Kaiserem zrobiliście się... I co, i zaczynając się odcinek yy, pomyślelibyście, że ci razem z Kaiserem będą klepać syndykalistów z tych spaczeńców jednych? No właśnie, żaden z was o tym nie pomyślał to z Bułgaria nas uratuje, nie może być! Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo tu mi się zaczęli przelewać Jest, zaczęli się przelewać, chodźcie tutaj, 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 szybko, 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 usuń to Usuń to i na północ, na północ, na północ, bo się tam zaczęli przelewać, bo zając się pocił na innym odcinku frontu Na północ szybko, nie robię na już ten celu, bo muszę podejść manpower. W sumie możemy kontruderzenie przeprowadzić? Możemy. Możemy, a co? Ej, wiecie co możemy zrobić? W sumie jak to już jemcy sobie radzą, to ja bym poleciał szybko, ciutko, tą naszą zarąbistą armią zniszczył tego polskiego benkarta. O tak, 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 tak. O, ole, ole Polaków, ole schuszyci wbiją się w tych Polaków. Jeszcze Warszawę może zdążymy zdobyć. Mucha ha ha ha. Jak Italia dołączyła do Reichspaktu? Nie mój papieżu, zdradziłeś mnie! Papieżu ty zdrajco! Dlaczegoś ty mi to zrobił, byliśmy razem chusyckimi wataszkami <grych> Jezus, dobra, dobra, Polaki, słuchajcie, słuchajcie, sprawa jest taka Że ty idziesz też mi pomóc, dawaj na Second World click, dawaj, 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 przebijaj się Przebijaj się, ziomek, maszakrujemy ich, go, go, naprzód. dobrze, dobrze, i o to chodziło, nice Wyścig do Warszawy, pytanie, czy zdążymy, zanim Jemce to zdobędą Wyścig do Warszawy, także streszczać się, panowie, wyścig do Warszawy Jezu, jaki festum Kraków. Co tu się broni? Rosjanie, Ukraińcy, Polacy. Wszyscy tu w Krakowie się bronią, bo Husycy i te biją biednych Słowian, Oj, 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 oj. Czesi zdrajcy słowie. Oj, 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 oj. W ogóle wiecie, co jest śmieszne, bo się baguje, bo, bo ja nie jestem w wojnie z ruskimi i ruscy z jakiś czas odbijają. Oj, już jakiego ja wyrany poleciał. Ruscy z jakiś czas odbijają, widzicie? Odbijają prowincje dla tych, dla Polaków, bo od nich mają military akces. W ogóle smutne jest to, że ja zdobywam prowincję dla Niemców, mam dla nich military akces. Dobra, ale wejdę do, tego, do tej Warszawy, tak? Upadek Rzymu. No i tylko odeszli od Husytów już ich pokarała. Już ich pokarała Spokojnie, zrobimy własnego papieża Husyckiego. Upadek Warszawy. O, tak, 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 tak. I co, i co? I Husyckie Wojska Pierwsze są w Warszawie. Benz! Benz! Siema, panie Kajzer! Co prawda, dla niego, znowu to głupie prawo przemarszu, ale. Aha, ja Krakowa dalej nie mogę zdobyć, bo tu są Ruscy, tak? Czekaj, a teraz zdobędę. Ben... Ciekawe, o, Pol polsko z skapitruwał. Nice, nice, nice. Ale Ruscy dalej bronią Krakowa przed Kaiserem. I pytanie: Czy ja będę mógł ich stąd wyrzucić? Nie, to się baguje. Ej, śmieszny. Fajny ten choj, już wiecie dlaczego ja tak pluję na choja. Strzemałem, uh -huh. że główne siły Ukraińców były nam w Polsce, bo teraz dosłownie jest turde Ukraina. Tak sobie wchodzimy do pustych prowincji i fajnie, jakbyśmy zajmowali na agres. Panie Chruszczow, kurde jakieś zasieki z kukurydzy, że moje dywizje nie puszują. No cóż, pożytek z Kaisera jest taki, że jak ten głupi papież skapitulował, to mam nadzieję, że Kaiser obroni mi podjął granicę. Bo ja się tu starać nie będę Zostałem wciągnięty w imperialistyczną wojnę Mogłem sobie wbić nóż w plecy, Kajzerowi byłoby po problemie Zachciało mi się z syndykalistami walczyć, cholitka. Wyczyści, wyczyściliśmy polsko-ukraińskich syndykalistów ze wschodu, więc teraz... Ym, co oni spisowali? Aha, zjednoczenie Włoch No cóż Yy, zostawiamy Kaisera z gigantycznym frontem, z czwartą międzyrodówką i idziemy wykończyć Francuzów, bandytów jednych. Kiedy mówiłem, że Kaiser obroni mi yy, Czechy przed, przed, przed syndykalizmem, to myślałem o czymś innym, nie? A no. Dlatego to, co teraz zrobimy, to przeprowadzimy Blitzkrieg. Do przeprowadzimy Blitzkrieg na Francję i skapitulujemy Francję, zanim oni skapitulują mnie i Kaisera. Macie przerąbane, zająć się zaczyna pocić. Mucha ha, ha, ha. Czemu na drodze do Paryża stoi mi 10 polsko-litewskich dywizji? Skąd wyście się tu wzięli? No bandyty jedne, won! No i teraz, gdyby nie ten gubi papież, nie poszedł do Reichspaktu i nie skapitulował, to to wszystko byłoby w kotle, nie? No ale tak to i przez to mają przejście, nie? No i to, to, to jest gubno, no ale, ale jest, nie, jest. Boże, Polacy broją dostępu do Paryża, no nie wie czyjmy, no O Jezusku, manpower mogę podnieść, manpower, szybko więcej manpowera, dawaj manpower Ile to jest? 2,5% Bo no, my cały czas jesteśmy na 1,5% to jest straszne Dobra, pierwszy strun na Paryż się nie powiódł, ale to co możemy zrobić to spróbować otoczyć tych szybskich Polaków Spróbujemy to zrobić, otoczymy ich, zniszczymy i zrównamy z ziemią Taki jest plan w skrócie, rozumiecie? Wytrzymajcie towarzysze husyci! Zaraz padnie Paryż i, i pozbędziemy się największej bestii syndykalistycznej międzynarodówki! Dacie radę! Moi bracia husyci, dacie radę! A ty co? co? A bo ja miałem iść do czołgów. A to są lajty, serio nie dasz radę, lajtów przepuszować? No dobra, Paryż w teorii będzie... O właśnie, upadek Paryża, proszę bardzo! Francuz... nie Niemcy tylko, tylko nasze pepiczki chusyckie proszę bardzo, trzy dywizje weszły do Paryża, zwycięstwo piękne Jezus, po co się, ciężko to jest Aha, mam was Co prawda polskie dywizje już gdzieś wyparowały, ale, ale, ale mamy kociołek, w końcu Kochana Francja, czy mogłabyś się poddać, przejść na chusyce, porzucić te syndykalistyczne ideale i skończyć, skończyć i, i z tym spaczeniem swoim Zostaw spaczenie zającowi, bo mu wychodzi to dużo lepiej niż tobie, rozumiesz? Rozumiesz, Francjo? Czemu ty się nie chcesz poddać? Gdzie jest mój manpower? Dopiero co go podniosłem. O, jeszcze raz podniosę manpower, kurwa. I więcej manpowera. O, to totalen krik. Czy w ogóle Francuzi.? A, w i mają stolicę Okej, okay, okej, okay, da się zrobić. No ta przewaga z naszymi złózyckimi dwustami tutaj pod pepiczków jest zła, nie je zła, Oczywiście czołki byłyby lepsze, ale. Przewaga ma zawsze w spokoju. O tak, tak, tak. pros, ależ te, ależ te dywizje młodzą. Dobra, padła Nicea, koniec. Koniec? Padną z, z francuskie syndykalisty bandyty? Czy gdzie teraz stolica? Na Korsyce? Nie ma Korsyki. Tu. Czemu się nie poddajecie? Czyli mają walkę do samego końca, nawet. Ad nie był tak szalony. 1% kontrolują. Co? Co wy kontrolujecie? A my się kontrolujecie, i tu są forty, ja tu nie przejdę w górę. Ale spokojnie, moja przewaga ogniewa to ogarnię. Ej, no ja nie wiem, co jest z tym manpowerem. Czy my w, w tej wieży huzyskiej składamy ofiary z ludzi, że cały czas tego manpowera brakuje, czy co? Możemy go składać, ale na polu bitwy, tego, te, te ofiary ludzkie i, i ten w ogóle stolica jest Nancy, także śmiesznie. Bo to już jest za granicą niemiecką, nie? Tak. O, koniec! Skapitulowali! Dobra, teraz została jeszcze y, Wyspy brytyjskie, jakiś pokój z honorem, czy coś, nie? Poddajecie się. Halo, zakończmy ten bratobójczy konflikt. Czy ich dywizje w większości poznikały z frontu. Ta, poznikały, zostały tylko włoskie. No to to już łatwiej będzie. O Jezus Maria, potem jeszcze trzeba by bić nóż w plecy Kajzerowi. Jeżeli pamięć nie myli, to y, Jan Hus poleciał do. znaczy poleciał. Udał się do papieża z listem żelaznym, że mu nic się nie stanie. Udał się do Rzymu i co? I, i, i spalili go żywcem. Także my teraz pójdziemy i, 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 i powiemy. I, i spalimy Rzym. O, co wy. Upadek Moskwy, what? O kurde, ja chyba złą stronę wybrałem. Jak my teraz bijemy nóż w plecy Kaiserowi? Manpower na plusie! Ojej, jak pięknie! 10 tysięcy manpowera na plus, niesamowite myślę, że to jest O już Power. Myślę, że to jest uczciwa wymiana. Wy nam spaliście Jana Husa, my spalimy cały rzym. Brzmi jak plan. Aby uwierzyć, że na początku mieliśmy sojusz z papieżem. Jakie to piękne było i naiwne. Ej, wiecie, że tutaj to wszystko to jest skociołek, nie? Bo zaraz padnie triest i przejdziemy tutaj dosłownie za kilka sekund. Jezu, ale tu brakuje sprzętu i ludzi w tych dywizjach. Ten manpower niby wchodzi, niby nie wchodzi. Tak, teraz to jest kociołek. Szkoda, że nasi husyci nie mogą wskrzeszać martwych żołnierzy wroga. O, rzym padł. Czy my już go już spaliliśmy? O, patrzcie jak płonie, jaka czerwona, pomarańczowa poświata. O, pięknie to wygląda. O, tak, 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 spalić spaliczymy. O, Włochy skapitulowały, nice. Ale nie zobaczyłem, oni nie mieli... Czekaj, oni mieli babiciego czy nie mieli babiciego? Okej, to są chusyci, ci, bo oni skapitulowali. Gustaw Adolf twierdzi, że tchórzliwy naród pitu, pitu, pitu. Ty, ja nie zobaczyłem, czy oni mieli. Ok, U... macie Babiciego? Bebici! O mój Boże! Jakie to piękne! Bebici! Jeszcze w cylindrze zrobili mu cylinder. Ojej. Jejku, nie mogę. Dobra, to co na początku odcinka, bo już sobie wszystkim naklepałem dookoła. Jeżeli chcecie, żeby Zając dalej niszczył swoje psychę i jeszcze zrobił ostateczne uderzenie na Kaisera i zrobił wielkie królestwo, wielkich Niemiec, wielkich husytów, ura, totalen klika, podozmęcił się w kryptosyndykalista, to musicie nafarmić łapków w górę i komentarzy, bo ja za darmo swoje psychiki niszczyć nie będę. Mam nadzieję, że odcinek się się podobał. Cześć, trzymajcie się do następnego. Elo.